Przemek Saleta powiedział, że nie będzie się z tobą przewracał. Czy może przez pół roku będziesz chciał na tyle doszlifować parter, żeby poddać Przemka, ponieważ można przez ten czas zrobić wystarczająco umiejętności?
To nie pół roku, tylko jeszcze 7 tygodni. Natomiast szkoda, że on w ogóle chce ze mną walczyć. Holender, to jest najgorsze, bo już, jak już się nie chce przewracać, najlepiej, żeby w ogóle nie chciał walczyć ze mną. A widzicie, no przyczepił się jak rzep do psiego ogona. Prowokował mnie do tej walki wielokrotnie. Gdy odmawiałem, mówił, że jestem tchórzem. I tylko dlatego tę walkę przyjąłem. Ja już tu dzisiaj mówiłem. Dla mnie, aby ta walka miała jakikolwiek sens, musiała coś innego ze sobą nieść. Dlatego postanowiłem całą garzę za pojedynek przekazać Mateuszowi Ociepie, chłopakowi, który naprawdę to jest wielki wojownik. To jemu te pieniądze się należą. I tylko w takiej formie ma dla mnie ta walka sens. Nie chciałem walczyć z Saletą. On, przypisując te wszelkie ideologie do tej walki, robiąc z tego taką polską wojnę trojańską, gdzieś mówiąc o tej nienawiści, on to wszystko robi tylko i wyłącznie pod publikę. Tylko dlatego odgrzewa pojedynek ze mną i próbuje sprowokować również Andrzeja Gołoty. Tylko dlatego, żeby jeszcze na koniec kariery uszczknąć sobie parę złotych. To jest cała filozofia tego wszystkiego, co Saleta robi.
Czy to w takim razie była tylko i wyłącznie chęć pieniędzy, czy jeszcze jakieś są głębsze powody, dla których były te prowokacje?
Nie, no ma jakieś tam głębsze powody to wszystko, bo o coś się pokłóciliśmy. O co się pokłóciliśmy, no to musicie zapytać jego. Natomiast moim zdaniem, rozdrapując tą starą ranę, sam się stawia jako mężczyzna w bardzo niekomfortowej sytuacji i uważam, że robi źle. No ale chęć zysku, chęć pieniędzy widać jest u niego dużo większa.
Porozmawiamy teraz o Mariuszu Pudzianowskim. Dzisiaj poznaliśmy jego przeciwnika. Jest to Eric Butterbean Esch. Jak sądzisz, jak ta walka może się potoczyć?
No to kolejny ciężki przeciwnik dla Mariusza. Podejrzewam, że no dosłownie ciężki, ale i w przenośni również, bo Butterbeana, pomimo nieco komicznego wyglądu, ja bym naprawdę nie lekceważył, bo ja widziałem walki Butterbeana i to jest <laughs> naprawdę dobry zawodnik.
Dosłownie ciężki.
I uważam, że Mariusz po raz kolejny pokazuje charakter, wychodząc do niego. Ta fala krytyki, jaka spłynęła na Pudziana po walce z Sylwią, jest dla mnie zupełnie niezrozumiała, bo dla mnie to, że Mariusz całą pierwszą rundę przewalczył, to był dla niego wielki sukces. Facet wychodzi, ma na koncie dwie walki w Formule MMA i walczy z dwukrotnym mistrzem UFC. Ja nie rozumiem czasem ludzi i ich krytyki. Czeka Mariusza ciężki pojedynek i no i fajnie, że taki odejdzie.
Czy możesz wyjaśnić, dlaczego, skąd w nas taka, można powiedzieć, nienawiść bądź zawiść?
Dawid, nie, ja nie wiem, skąd się to bierze, to jest specyfika tłumu. Ja tylko się z czymś takim spotykam, gdy są duże skupiska ludzi. Wtedy nie ma odpowiedzialności indywidualnej, wtedy każdy jest odważny, wtedy każdy może sobie tam pogwizdać, pokrzyczeć, bo wtedy każdy jest niewidoczny. Gorzej jak się to ma, gdy się z kimś widzi oko w oko. Natomiast Dla mnie to nie jest problem, bo ja naprawdę uważam, że kibice kupując bilety przychodzą i mogą sobie dopingować, kogo im się podoba. Mogą sobie gwizdać, ile wejdzie na kogoś, kogo nie lubią, mogą sobie bić brawa, ile wejdzie na kogo lubią. Ja nie walczę dla kibiców, powiem szczerze. Ja walczę w tej konkretnej walce tylko po to, by pomóc Mateuszowi, bo z innego powodu bym się na tą walkę po prostu nie zgodził.